Polskie Radio Białystok.
Dziś będziemy świadkami podpisania porozumienia pomiędzy Politechniką Białostocką a Samodzielnym Publicznym Psychiatrycznym Zespołem Opieki Zdrowotnej w Choroszczy. Porozumienie dotyczy terenów zielonych należących do szpitala w Choroszczy. Naszymi gośćmi są Ewa Zgiet, dyrektor Samodzielnego Publicznego Zakładu Opieki Zdrowotnej w Choroszczy, Bogdan Minkiewicz, zastępca dyrektora do spraw zarządzania i obsługi technicznej szpitala.
Dzień dobry.
Politechnikę Białostocką reprezentują doktor habilitowany inżynier Mirosław Świercz, profesor Politechniki Białostockiej, prorektor do spraw rozwoju Politechniki. I profesor Michał Bołtyk, dziekan Wydziału Budownictwa i Nauk o Środowisku Politechniki Białostockiej. Są też z nami studenci studiów drugiego stopnia na kierunku architektura krajobrazu Wydziału Budownictwa i Nauk o Środowisku. To Aleksandra Jankowska i Michał Hajdowski. Witam serdecznie przedstawicieli mediów i obserwatorów naszej transmisji. Proszę profesora Mirosława Świercza, prorektora do spraw rozwoju Politechniki Białostockiej, o oficjalne powitanie naszych gości i przybliżenie znaczenia przygotowanego przez naszą uczelnię i szpital w Choroszczy porozumienia. Bardzo proszę, panie prorektorze.
Dzień dobry Państwu. Jest mi bardzo miło powitać dyrekcję szpitala w Choroszczy. Jest mi bardzo miło powitać przede wszystkim sprawców dzisiejszego porozumienia studentów Wydziału Budownictwa i Nauk o Środowisku. Proszę Państwa, w naszym pojęciu powinnością uczelni jest nie tylko dawanie swoim absolwentom wiedzy akademickiej, ale również, co szczególnie dotyczy uczelni technicznych, osadzanie tej wiedzy w praktyce. I bardzo chętnie nawiązujemy współpracę z różnego rodzaju firmami, przedsiębiorstwami, instytucjami otoczenia społeczno-gospodarczego właśnie po to, ażeby w trakcie kształcenia studenci mogli w sposób praktyczny swoją wiedzę zweryfikować. Mam taką nadzieję, że obie strony, czyli zarówno uczelnia, jak i szpital w Choroszczy będą zadowolone z wyników tego porozumienia, a Państwo, studenci, będą mogli po pierwsze zmierzyć się z bardzo trudnym i niestandardowym problemem, którym jest aranżacja pewnego obszaru krajobrazowego w szczególnych warunkach, w obiektach o specyficznym charakterze, o specyficznej historii i że będziecie mogli Państwo w niedalekiej przyszłości obserwować z dumą wyniki swojej pracy. No i mam nadzieję, że to nie będzie koniec naszej współpracy, a wręcz przeciwnie, że to będzie jej bardzo fajny początek, czego wszystkim Państwu serdecznie życzę.
Bardzo dziękuję, panie prorektorze. Teraz proszę o zabranie głosu panią Ewę Zgiet, dyrektor Samodzielnego Publicznego Psychiatrycznego Zespołu Opieki Zdrowotnej w Choroszczy. Pani dyrektor, skąd wziął się pomysł na stworzenie ogrodu na terenie szpitala?
W grudniu ubiegłego roku w szpitalu zakończyliśmy kilkuletnią inwestycję, która polegała na oddaniu do użytku trzech oddziałów, w tym dwóch oddziałów ogólnopsychiatrycznych i oddziału leczenia nerwic i zaburzeń osobowości. I właśnie w tym czasie postanowiliśmy za budynkiem zagospodarować teren do odpoczynku naszym pacjentom. Nie tylko do odpoczynku, ale również do terapii, która jest nieodłącznym elementem leczenia w placówkach psychiatrycznych. Jestem bardzo wdzięczna za to, że Politechnika zechciała wesprzeć naszą inicjatywę i zaprosić nas do współpracy. Mam nadzieję, że w krótkim czasie spotkamy się na otwarciu ogrodu. Dziękuję bardzo.
Polskie Radio Białystok.